Jeśli chciałbyś szybko i tanio kupić coinsy oraz otrzymać pięć procent zniżki, a także w przyszłości płacić za pomocą PaySafeCard, zapraszam na Solo Gaming, link w opisie.
Brilliant shot. What a goal! Try, oh, what a goal! What a goal from Ross Barkley! Sturridge over Howard and in for three. Oh, it's absolutely brilliant! What a fantastic goal! Oh, moment of magic!
Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z kariery Queen's Park Rangers. Przed nami następne spotkania. Oczywiście początek odcinka <laughs> musi być jak zwykle taki sam, jakoś się tak już przyzwyczaiłem. Na początek mecz e, Ligi Europejskiej, także zaczynamy od razu z grubej rury. No i tutaj mam nadzieję, że uda się zdobyć pierwsze trzy punkty. Przed wami za chwilę pojawi się skład mojego przeciwnika. No i tak jak w ostatnim odcinku, a w zasadzie w komentarzach pod ostatnim odcinkiem napisaliście to wszystko sobie przeczytałem jak zawsze. Także jeśli macie jakieś uwagi, pamiętajcie, że zawsze piszcie je pod spodem, ja to wszystko czytam, przynajmniej staram się. No i teraz wziąłem sobie to do serca i jednak nie będzie bogatego inwestora. Będę grał bez bogatego inwestora, ta seria może trwać nawet i cztery pięć sezonów, mamy czas, spokojnie, można się bawić tą karierą, wzmacniać ten skład powoli, tym bardziej, że mam nadzieję, że dzięki temu ta seria będzie po prostu ciekawsza niż kiedy miałbym te osiemdziesiąt milionów, nakupiłbym gwiazd i byłoby od razu wszystko pięknie, ładnie. Na początek, tak jak mówiłem, mecz Ligi Europejskiej, widzicie tutaj skróty pierwszego spotkania w fazie grupowej. No i jak wiecie, tą fazę trzeba zacząć jak najlepiej, żeby jak, najpew-, jak najszybciej zapewnić sobie awans do kolejnej rundy. To jest mój cel, mam nadzieję, że uda mi się go spełnić. Widzieliście na początku dwie nietrafione setki Vargasa, nie wiem co jest z jego skutecznością, tutaj zamieszanie straszne pod polem karnym, Diakate, czy Diakite powinienem powiedzieć. To jest mój nowy defensywny pomocnik, który wrócił z wypożyczenia i naprawdę gra mi się nim fenomenalnie, dlatego postanowiłem go zostawić i zostać przy tej formacji, którą właśnie mi się gra. No jak widzicie, może nie będę wam mówił czy źle, czy dobrze, zobaczycie za chwilę. W tym odcinku właśnie dzisiaj pogram trzy mecze tą formacją i prosiłbym was o ocenę, o porównanie tego z poprzednimi odcinkami i zdecydowanie albo pomoc przy podjęciu decyzji właśnie, czy powinienem grać tą formacją, czy nie. Tutaj widzicie, mamy już dwa do zera, także druga brameczka pada bardzo szybko. No i chwilę później mogło być w zasadzie trzy do zera i znowu mam takie dziwne déjà, nie wiem, takie dziwne wrażenie, że nie pokazałem wam bramki na jeden do zera.
No cóż, e, tutaj mamy kolejną sytuację Vargasa, powinno być trzy zero, no ale ten mecz i tak zakończył się bardzo dobrze dla mnie, bo prowadzenie dwubramkowe zostało utrzymane aż do końca spotkania i mamy trzy punkty, co jest dla mnie najważniejsze. Pierwsze trzy punkty, teraz to mogę już powiedzieć, w Lidze Europejskiej. Przed nami następne spotkanie, w tym odcinku kilka failów jeszcze mi się przytrafiło, o tym za chwilę. Kolejny mecz graliśmy z Arsenalem, oczywiście poziom legendarny, jak zawsze, ja tego nie zmieniam, także żebyście nie myśleli, że coś kombinuję, bo to jest oszukiwanie samego siebie. Tu jest skład Arsenalu, Doumbia na ataku, mamy z tyłu też Pogbę. Przepraszam, że nie pokazałem wam, jak wychodzili właśnie na początku tego wszystkiego, ale no po prostu zapomniałem o tym i dopiero zorientowałem się w trakcie grania tego spotkania. Nie mam takiego jeszcze nawyku, żeby na początku to zostawiać, bo wiecie, tradycyjnie tak jak w fucie pomijam wszystko, a tu mamy czterdziestą piątą minutę i rzut karny ciągnięty za koszulkę Tosic przewraca się w polu karnym, sędzia dyktuje na jedenastkę, niezadowolony Monreal, do piłki podchodzi Vargas i w prawy dolny róg starałem się uderzyć, bramkarz mnie wyczuł, ale pod ręką przeleciała mu jednak ta, jednak ta piłka i mamy jeden do zera prowadzenie z Arsenalem. Siedemdziesiąta dziewiąta minuta, jak widzicie mało działo się w tym meczu oprócz tych dwóch niesamowitych bramek. Może ta pierwsza nie była niesamowita, druga może też nie, ale to była piękna kontra i to mi się podobało. A tutaj już kuriozalna decyzja sędziego i rzut karny dla, Ars- dla Arsenalu. Nie wiem, co się tam wydarzyło. Welbeck podchodzi do tego rzutu karnego, lobuje w środek, piłka trafia w poprzeczkę, dopada do niej jeszcze Mesut Özil i mocnym strzałem z prawej nogi umieszcza piłkę w siatce i mamy dwa do jednego, bramka kontaktowa. I ja musiałem tutaj właśnie troszkę podtrzymać tą piłkę, ale na szczęście udało się zejść Tosiciem. Przypadkowo piłka trafiła do Vargasa, a ten już wiedział, co z nią zrobić. trzy do jednego, mecz z Arsenalem jak najbardziej udany. Cieszyły mnie te trzy punkty, bo naprawdę musiałem się odbić troszkę od tego dna po złym początku właśnie w B P L. Przed nami kolejne spotkanie. Tym razem gramy puchar i znowu zapomniałem o tym początku. Ja was przepraszam za to, postaram się to naprawić. Muszę sobie jakąś karteczkę tutaj dać. Najbardziej w ich składzie zaskoczył mnie Aspas. No i teraz zobaczmy, co dzieje się w tym meczu. Diakite, piękne przejście. Tutaj jeszcze Phillips doszedł do piłki i mamy jeden do zera po tej główce. Liverpool przegrywa z Queen's Park Rangers. Gramy u siebie i mam nadzieję, że uda się utrzymać to prowadzenie, a może nawet je powiększyć. Dałem pograć rezerwowym, bo tak mnie też prosiliście, żebym w pucharach dał pograć właśnie ławce rezerwowej. Oczywiście nie mam aż tak jeszcze szerokiej kadry, żeby wystawiać drugą jedenastkę, ale mam nadzieję, że kiedyś tak będzie. Tutaj Braithwaite bardzo aktywny z tym, w tym spotkaniu. osiemdziesiąta trzecia minuta, wysunięcie piłki do Zamory i do pustej bramki. On już się nie pomylił, mamy dwa do zera z Liverpoolem. Cieszyłem się niesamowicie, jak to nagrywałem. I tutaj Phillips jeszcze trafia w słupek. Mogło być trzy zero, ale dwa zero też wygląda świetnie. No i co najważniejsze, trzy mecze, trzy wygrane w dzisiejszym odcinku, to mnie cieszy. Mam nadzieję, że wam też się to wszystko podobało. Tutaj dostałem jeszcze ofertę prowadzenia reprezentacji U S A. Także napiszcie mi pod spodem, czy jednak e, chcielibyście, żebym tą reprezentację poprowadził, czy nie warto.
Przed nami następne spotkania, ale to już w kolejnym odcinku. Wy zobaczcie tutaj jeszcze na najlepszych strzelców, na tabelę ligową przede wszystkim, jak to wygląda zawsze na końcu odcinka będę wam to prezentował. No Everton na miejscu numer jeden, tego chyba się nie spodziewałem. Spurs na drugim, Chelsea trzecie, czwarty, Southampton na piątym, Cardiff City i dopiero gdzieś tam dalej Arsenal i Manchester United. Najlepszy strzelec to Vargas. My widzimy się kolejnym razem, trzymajcie się, na razie i piona.